Nareszcie, Karolku, tyle się wycierpiałeś. Boże, już myślałam, że nigdy nie zobaczysz swojej rodziny. Niestety nie mogę się dodzwonić do twojej mamy, do twojej prawdziwej mamy. Ale mam nadzieję, że jak tylko oddzwoni, to tutaj od razu przyjedzie. Pij, malutki. Jesteś biedny, wyczerpany, chory, niedożywiony. Ojej, trochę czasu z nami zostaniesz. A wy dzieci do łóżeczek, szybko! Dobranoc wszystkim. Gasimy światełka, gasimy światełka. Dobrej nocy. Pa, pa. Do łóżeczka, szybciutko. Zaraz zobaczymy, co dzieje się tutaj. Nie spodziewałam się, że ona kiedyś do nas trafi. Myślałam raczej, że pójdzie siedzieć. Ale jak widać, można trochę poudawać. Przepraszam. <gasps> Tak, tak, tak. Co się stało? Co się stało? Oj, przepraszam, nie chciałam pani przestraszyć. O, nie, nie, to ja przepraszam. Usnęłam, a nie powinnam. Słucham panią. Przepraszam, ja mam tylko takie pytanie. Czy mogę zbadać pacjentkę? Przecież pani ją niedawno badała. No tak, tak, ale tego wymaga procedura. Oczywiście. No dobrze, proszę się zdrzemnąć. Ja tutaj chwilę będę, teraz panią obudzę. Pozasłaniam jeszcze okna. Dziękuję. Proszę pamiętać, że pacjentka jest pod silnymi dawkami leków uspokajających i usypiających. Tak, tak, wiem. Dzięki ci, panie. Bo nie dało się z nią normalnie rozmawiać. Ech, przykra sprawa. Biedne dziecko. Tyle czasu z nią. Ona też straciła pracę, niedożywiona. To dziecko też. Może nie chciała źle. Hmm. Ma silne zaburzenia, więc pewnie też z nami trochę zostanie. Tylko wolałabym jednak, żeby została przeniesiona do innego szpitala. Dlaczego? Nie chciałabym, żeby jednak była tutaj, gdzie jest dziecko, które uprowadziła. Nie chciałabym, żeby rodzice tego dziecka kiedykolwiek się na nią natknęli. I tak pewnie w sądzie będą zeznawać. Oczywiście, oczywiście. Ona już ma postawione zarzuty, ale to dla nich za duża trauma. Dobrze, rozumiem. Jeżeli uda mi się coś podziałać w tej sprawie, będę wdzięczna. Dziękuję. Ja również. Dobrze, z pacjentką i tak nie ma kontaktu. Zostawię już panię. Dobrze. Dobranoc, dobranoc. Wróciłam jeszcze zrobić ostatnie pakowanie. Pora na nowe życie. O rany, tyle tutaj przeżyłam. Złych, ale i dobrych rzeczy. Ten pierścionek zawsze będzie przypominał mi o Karolu. A ta piłeczka o moim drugim Karolu. Nie wiem, dlaczego moje życie musiało się tak strasznie zmienić. Nic już nie będzie takie jak dawniej. Było tak pięknie. Może i tego nie doceniałam. Może i faktycznie nie potrafiłabym być dobrą matką. Skoro zostało mi odebrane dziecko. Jedyne dziecko. Pora na zmiany. Nie mogę już na tym rozmyślać. Telefon?
Tak, słucham. Dzień dobry, pani doktor. Przepraszam, ale właśnie się przeprowadzam i nie mam za dużo czasu. Pewnie chodzi pani o spotkanie. Może oddzwonię do pani później. Ważniejsza sprawa? No dobrze, słucham. Że co? Moje dziecko? Znaleźliście moje dziecko? Gdzie on jest? W szpitalu? Będę tam za chwilę. O matko, mój syn. Mój syn. Muszę zadzwonić do Karola. Karol, przepraszam, że dzwonię. Przepraszam za wczoraj. Nie dostałam telefon od pani doktor. Znaleźli Karolka. Jest u nich w szpitalu. Jak będziesz mógł przyjeść, proszę. W takim długim czasie. Moje dziecko. Nie wierzę. Muszę tam jechać. Czy on, on tu naprawdę jest? Tak, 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 ale proszę ostudzić emocje. Jest noc, są też inne dzieci. Tak, przepraszam bardzo, ale nie mogę w to uwierzyć, że w końcu się udało. Rozumiem, rozumiem. Zaprowadzę panią do niego, ale niech pamięta pani o tym, że on nie był z panią bardzo długi czas. Wiem o tym. Nie chciałabym, żeby pojawił się u niego jakiś szok, żeby wywołała pani u niego złe wspomnienia. Chodźmy, ja chcę go tylko zobaczyć. Zobaczyć, czy wszystko jest, jest okej. Karolek, Karolek. Nie, to nie jest pani syn. Ale to gdzie jest Karolek? Tutaj. Karolek. On ma ścięte włosy. Ma ścięte i nawet przefarbowane. Co ona z tobą zrobiła, kochany? Jest skrajnie niedożywiony, zaniedbany. A ja już nawet myślałam, że ona się nim dobrze zajmuje. Podejrzewam, że po prostu nie miała środków. No i niestety, zapalmy tu światło. Niestety straciła rachubę nad tym, co robi. Mam nadzieję, że siedzi w więzieniu. Niestety nie. Jak to? A gdzie jest? U nas piętro niżej. Co? Porywaczka mojego dziecka jest w tym samym szpitalu, co on? O nie! Teraz to ja już stąd nigdy nie pójdę. Ale nie, proszę się, proszę być spokojnym. Dostała tyle środków nasennych, tyle środków psychotropowych, że nie ma szans, żeby wstała, już żeby pomyślała o jakimś porwaniu, to w ogóle nie. Nie, proszę pani. Dwa razy w tym szpitalu porwano dziecko. Nie pozwolę, żeby stało się to trzeci raz. Moje serce pęknie, już tego nie zniosę. Chodźmy, może chcesz? Chodź. Wiesz co, może poczekaj tutaj. To są duże emocje. Poczekasz? Jasne, jasne, pewnie. Dziękuję. Dla ciebie wszystko. Dzięki. Asia. Karol, tu jest nasz syn. To jest... O matko, Karolku, co ona z tobą zrobiła? Spokojnie. Karolek jest pod naszą opieką. Dostał kroplówki. Wszystko będzie dobrze. Potrzebuje paru tygodni, żeby wrócić do siebie. Spokojnie. Ja już go nigdy nie opuszczę.
Pani doktor, czy mogę dostać z nim pokój? W normalnej sytuacji nigdy bym na to nie pozwoliła, ale tak. Wynajmę pani hotel, gdzie będzie mogła pani być z synem. Cały czas. Dobrze? I muszę we- zatrudnić jakąś ochronę. Nie pozwolę na to, żeby nasze dziecko zniknęło. Kolejny raz. Nie przeżyję już tego. Rozumiem. Pewnie rozumiem. Oferuję też dalej pomoc psychologiczną, gdyby pani tego potrzebowała. Tak, ale najpierw muszę zadbać o moje dziecko. Ja też będę, ja też będę czuwał. Będę czuwał z tobą na zmianę, Asiu. Dziękuję. Karol. Dobra, ja na razie państwa zostawiam. Bardzo proszę, tylko nie budźcie dzieci, dobrze? Jest noc, bardzo proszę. Dobrze. Musimy tylko z nim tutaj zostać. Oczywiście. Dobranoc. Synku kochany. Mam nadzieję, że ona trafiła do więzienia. Pojadę tam niedługo i z nią porozmawiam. Ona nie jest w więzieniu. Co? Jak to nie jest? Ona jest tutaj, piętro niżej. O czym ty do mnie teraz mówisz? Nie mogę w to w ogóle uwierzyć. Idę do niej. Nie, nie, nie. Dostała podobno środki psychotropowe, nasenne, więc nic Karolkowi nie grozi, ale zostanę i tak z nim tutaj. Nie opuszczę go nawet na sekundę. Pewnie trochę pościemniała. Nie no, podejrzewam, że jednak jak porywa się dziecko, to mózg nie może działać tak jak trzeba. Pewnie ma jakieś problemy. Czy ty jej wybaczyłaś? Nie, ja nikomu nic nie wybaczyłam. Karol, przecież ja już mówiłam dzisiaj, ja już byłam spakowana, żeby wyprowadzić się do nowego mieszkania. Nie chciałam tam brać ani jednego zdjęcia Karolka, ani jednego. Chciałam zacząć życie na nowo. Ten telefon przewrócił moje życie na nowo. I teraz wiem, że już go nigdy nie opuszczę. Będę z nim cały czas. Synku, czekam tylko na jutro, aż się obudzi i będę mogła go przytulić. Najgorsze jest to, że on nas już nie potraktuje jak swoich rodziców. Niestety wiem, potrzeba będzie bardzo długiego czasu, więc może i lepiej, że zostanie tutaj na takim neutralnym gruncie. No tak. Dobrze, Asiu, zostań tutaj. Wymienimy się jutro, dobrze? Tak. Przyszedłeś z nią? Tak. No dobrze. Dobranoc. Pa. Pa, kochany synku. Dobranoc, pani doktor. Nie zostaje pan? Mogłabym ten pokój zorganizować. Nie, nie. Proszę go zorganizować dla Asi, dla Karolka. Niech będą cały czas razem. Ja przyjadę jutro. Dobrze. Dobranoc. Jak tam Karol? Nie poznałem własnego dziecka. Ona mu nawet włosy przefarbowała, jest skrajnie niedożywiony. Potrzebuje wielu tygodni, żeby się otrząsnąć, a najgorsze jest to, że on nas nie pamięta. Ale postaramy się to odbudować, żeby znowu mógł spojrzeć na nas jak na swoich rodziców. Jasne, oczywiście. Karol, pamiętaj, na wszystko potrzeba czasu. A teraz zostaniesz tutaj? Jadę z tobą. Na pewno? Tak, chodźmy. Jutro przyjadę, muszę cię odwieźć do domu. Dziękuję.
Karol, ale pojechaliśmy do góry. Tak, tak, wszystko się zgadza. Proszę cię, usiądź sobie tutaj na chwileczkę. Dobrze? No dobrze, poczekam. Usiądź tutaj, masz poczekalnię, ja zaraz wrócę. Karol, czy mam iść z tobą? Nie, zaufaj, usiądź. Tyle pięknych chwil tutaj przeżyliśmy. Tu urodził się nasz synek. Muszę wynająć dla nich ten pokój, żeby spędzili ten czas razem. Koniecznie. Karol, idziemy? Poczekaj, jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę. Gdzie ona jest? Jesteś tutaj? Nie. Tu jej nie ma. Może tutaj? To też nie ona. Gdzie ona jest? To też nie jest. To jest ona. Przefarbowała włosy. Natalia, jak mogłaś? Gdzie ja, gdzie ja jestem? Nie udawaj. Ale gdzie ja jestem? Karol, Karol, kochany, przyjechałeś po mnie. Przestań w ogóle tak do mnie mówić. Jak, jak ty mogłaś, jak mogłaś zniszczyć tak nasze życie? Rozwaliłaś wszystko piękne, co w nim było. Karol, Karol, twój synek jest tutaj. Czuję, on jest tutaj. Weźmy go do domu, weź mnie ze sobą i wyjdźmy stąd. O czym ty w ogóle mówisz? Co tu się dzieje? Proszę do łóżka, a pan co tutaj robi? Jestem ojcem dziecka, które porwała ta wariatka. Przepraszam, przykro mi, ale nie może pan z nią rozmawiać. Może on mnie kocha. Zosta- przestań gadać głupoty. Proszę, żeby jej tutaj nie było. Nie chciałbym, żeby matka mojego dziecka, prawdziwa matka mojego dziecka, oglądała tego potwora. Dobrze, że pani wstała, bo mogłoby się to źle zakończyć. Dobranoc. Uwierz mi, Natalia, będę walczył, żebyś zgniła za kratami. Karol, Karol, bądźmy razem, bądźmy szczęśliwą rodziną. Odejdź i nie wracaj. Jeżeli jeszcze raz zbliżysz się do mojego dziecka, to popamiętasz sobie. To jest groźba. Proszę już odejść, zanim powie pan jedno słowo za dużo. Mam jeszcze wiele słów do tego potwora. Dobranoc. Proszę się w tej chwili kłaść. Karol, Karol, dlaczego on odszedł? Gdzie jest moje dziecko? Gdzie jest moje dziecko? Przynieście mi je tutaj. Panie Karolu, co pan tutaj robi? Musiałem. Po prostu musiałem. Panie Karolu, niech pan stąd idzie, bo będę zmuszona, żeby wezwać policję. Udam, że pana nie widziałam. Dziękuję. Co się dzieje? Ja chcę do pana Karola. Dajcie mi Karola. Dajcie mi Karola. O nie, co się jej dzieje? Ma wstrząs. Zaraz przyniosę adrenalinę. Proszę, żeby położyła się do łóżka. Kroplówka. Proszę usiąść. Mi nie przeszkadzać na razie. Musimy opanować tą sytuację. I zastrzyk.
Chyba się udało. Uff, przepraszam. Właśnie tak to jest. Przysnęłam i on tutaj wszedł. Dobra, nic się nie stało. Ja go doskonale rozumiem. Proszę tylko pilnować, żeby nic nie zrobił pacjentce, bo niestety wie pani, do czego zdolni są rodzice porwanych dzieci. Dobrze, życzę dobrej nocy. A jutro wnioskuję o przeniesienie tej pani. Chodźmy już. Karol, co się dzieje? Czemu płaczesz? Po prostu chodźmy stąd szybko. No dobra, słuchajcie, zostawiamy tak ten odcinek. Dajcie mi proszę znać, czy robić już ostatni, ostatni, w sumie ten miał być ostatni, ale myślę, żeby zrobić jeszcze takie jakieś fajne zakończenie, czy robimy tą historię dalej z pewnymi różnymi wątkami, bo to nie musi się skończyć tak, że Natalia trafi za kratki i faktycznie za nimi zostanie. Mm-mm. Mam pełno scenariuszy na tą historię, która mnie totalnie wkręciła, więc dajcie proszę znać, a tymczasem zostawiajcie łapki w górę, kciuki, dzwoneczki, komentarze i oczywiście subskrypcje, a tymczasem trzymajcie się, miłej niedzieli, pa pa!